Dzień dobry Państwu. Rozmawiam z panem redaktorem Grzegorzem Górnym z tygodnika Sieci. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Nawiązując do tematu spotkania i tej konferencji, która się odbyła, chciałem zapytać konkretnie o kwestię infiltracji Kościoła przez różne grupy, przez komunistów też, czy na przykład wprowadzania do seminariów homoseksualistów, czy właśnie różne, różne osoby o takim destrukcyjnym zachowaniu. I tutaj chyba jeden z najbardziej rozpoznawalnych przykładów, o którym pan też pisał w swoich artykułach, to jest przypadek Belli Dodd, prawda? I chciałbym prosić o rozwinięcie tego wątku.
No wiadomo, że tego typu praktyka wysyłania do seminariów swoich ludzi, funkcjonariuszy czy agentów, żeby infiltrowali od środka Kościół, była praktykowana chociażby w czasach komunistycznych. Czwarty Departament M S W, który zajmował się walką z duchowieństwem czy Kościołem, właśnie tego typu metody stosował. O podobnych metodach mówiła Bella Dodd. To była taka mm, amerykańska komunistka w okresie międzywojennym, jedna z czołowych postaci Komunistycznej Partii Stanów Zjednoczonych, która w latach pięćdziesiątych pod wpływem biskupa Fultona Sheena się nawróciła i później zeznawała przed Komisją Senacką Kongresu Stanów Zjednoczonych i tam właśnie pod przysięgą zeznała, że w latach trzydziestych ona i jej towarzysze wprowadzili do amerykańskich seminariów szereg osób, które niekoniecznie były wierzące, a które otrzymały zadanie rozbijania Kościoła od środka, a często po prostu prowadzenia podwójnego życia, żeby w ten sposób bez nawet otrzymywania jakichś konkretnych wskazań z centrali, oni rozkładali tą instytucję od środka poprzez zwykłe antyświadectwo. I to trochę przypomina zasadę wirusa w wojnie informacyjnej, że chodzi o to, aby wirus wniknął do organizmu wroga i potem już tym wirusem nie trzeba sterować. On się samoczynnie reprodukuje. I wiemy też, że inne organizacje, środowiska próbują sięgać po podobne metody. Ja kilkanaście lat temu opisałem taki przypadek w swoim felietonie na łamach miesięcznika W Drodze, że spotkałem pewnego księdza, który był kierownikiem duchowym w jednym z seminariów, ponieważ miał przyjaciół, znajomych w policji. Oni go postanowili zabrać na taki wieczorny rajd po knajpach, na spotkania ze swoimi informatorami. On był tam w cywilu incognito, wyglądał też jak tajniak. I podczas takiego spotkania doszło do rozmowy w takim klubie gejowskim z młodym homoseksualistą, który był informatorem policji. I w pewnym momencie rozmowa zeszła na temat miejscowego seminarium duchownego. No i ten oto informator z tego półświatka gejowskiego zaczął mówić, no, że ten kleryk jest homoseksualistą, ten, tamten. I ksiądz się zdziwił, skąd osoba z takiego środowiska zna młodych seminarzystów no, z zupełnie innego środowiska. I wtedy usłyszał od tamtego, który był przekonany, że rozmawia z policjantem, a nie z księdzem, no, że my posyłamy tam swoich ludzi, żeby w przyszłości miał kto błogosławić nasze związki. Ja to opisałem już kilkanaście lat temu. To wyszło i w miesięczniku W Drodze, i później w wydaniu książkowym. Także ta wiedza jest już znana tym, którzy chcą o tym wiedzieć od dawna.
Mhm. Ale często te środowiska lewicowe, antyklerykalne podnoszą taki argument, no powiedzmy tak, takim już językiem potocznym bardziej, że no oczywiście są pedofile, no to powiedzmy, że agentura, że, że obce wpływy, czyli to jest takie um, odsuwanie od siebie winy, prawda? Jak na taki argument można by było odpowiedzieć?
No oczywiście to nie jest tak, że mm, twierdzenie, że istnieje infiltracja Kościoła, od razu unieważnia problem rzeczywisty istnienia lobby homoseksualnego. No wystarczy stwierdzić, że tego typu środowiska funkcjonują w duchowieństwie także w krajach, które nie przeszły komunizmu. Nie było tam dyktatury, infiltracji Kościoła przez służby specjalne, a jednak ten problem też tam istnieje. No i on ma swoje złożone, różnorakie źródła, między innymi w tym, że w wielu miejscach na Zachodzie Kościół uległ postulatom rewolucji seksualnej. W seminariach rozluźniono dyscyplinę.
Zaczęto przyjmować osoby homoseksualne do stanu kapłańskiego, właściwie nie widząc w tym żadnego problemu, wyświęcając ich na księży. I w dwa tysiące piątym roku Benedykt szesnasty uznał, że jest to bardzo duże niebezpieczeństwo dla Kościoła i wtedy wydał instrukcję, która mówiła o tym, żeby nie przyjmować do seminariów i nie wyświęcać na księży osób, które są czynnymi homoseksualistami, ale nawet takich, którzy mają trwałe skłonności i preferencje homoseksualne, a nawet takich, którzy należą do kultury gejowskiej, czy też popierają postulaty kultury gejowskiej. I okazuje się, że mimo, że od tamtego czasu minęło czternaście lat, jest to jeden z najbardziej kontestowanych dokumentów Kościoła, zwłaszcza w krajach zachodnich. I biskupi bardzo często tam ignorują zupełnie zalecenia Benedykta szesnastego i właściwie przyjmują do kapłaństwa tego typu osoby.
I moje ostatnie pytanie, czy, czy rzeczywiście, tak jak mówią to media, albo są publikowane różne raporty, na przykład amerykańskie, czy rzeczywiście w Kościele istnieje plaga pedofilii i ona ma taki rozmiar, jak właśnie się to próbuje przedstawić?
Jest pytanie o, kiedy jest pytanie o rozmiar pedofilii, czy ona jest dużym zjawiskiem, czy małym, to mi się przypomina przypadek z połowy lat dziewięćdziesiątych, kiedy ujawniono przypadek jednego z takich aktywnych homoseksualistów, pedofilów w sutannach. I wtedy też pytano, czy to jest duże zjawisko, czy małe. I można powiedzieć, że małe, bo był jeden ksiądz, ale duże, bo było prawie dwieście ofiar. I często tutaj problem też polega na skali, że jedna osoba jest w stanie skrzywdzić wiele dzieci. Natomiast jeżeli chodzi o, ogólnie o to zjawisko wśród duchowieństwa, to statystyki pokazują, że sprawców czynów pedofilskich wśród osób duchownych jest zaledwie trzy promile. Nawet nie procenty, tylko trzy promile. I sto razy więcej jest pedofilów w amerykańskich szkołach, co też udowodniły raporty prowadzone na zlecenie Komisji Zdrowia w Stanach Zjednoczonych, niż w Kościele.
Więc okazuje się, że mm, mamy do czynienia z traktowaniem zupełnie inaczej mm, pedofilów w sutannach, a pedofilów w białych kołnierzykach czy sportowych dresach.
Mhm.
I jest stosowana podwójna miara, bo jak się czyta doniesienia medialne, to można odnieść wrażenie, jakby to zjawisko wykorzystywania nieletnich było ograniczone jedynie do murów kościoła, parafii, plebanii, klasztoru i tak dalej, a tymczasem w skali społecznej jest to zjawisko marginalne, trzy promile. Weźmy pod uwagę, że na świecie według danych Światowej Organizacji Turystycznej co roku trzy miliony dorosłych mężczyzn korzysta z tak zwanej turystyki pedofilskiej, jeżdżąc do krajów trzeciego świata i gwałcąc dzieci. Rynek pornografii pedofilskiej ocenia się rocznie na dziesiątki milionów, przepraszam, miliardów, dziesiątki miliardów dolarów. Więc jest to zjawisko ponadnarodowe, ponadwyznaniowe o charakterze globalnym i rzeczywiście jest to plaga, z którą trzeba walczyć. Więc myślę, że trzeba walczyć nie tylko z, z tymi trzema promilami przestępców, ale z tymi dziewięćdziesięcioma dziewięcioma przecinek siedmioma także.
Mhm. I tak naprawdę już uzupełniając, czy fakt, że głównie są wykorzystywani ministranci, czyli chłopcy w okresie dojrzewania i tutaj nie ma mowy o tym, że nie można tej płci rozpoznać albo to nie ma znaczenia, no, że oni są głównie wykorzystywani, to chyba o czym świadczy w kontekście tego, tej osoby, która wykorzystuje, prawda? Że to są chłopcy w okresie dojrzewania jednak.
Ze wszystkich raportów przeprowadzonych przez niezależne komisje, niezależne od Kościoła, zarówno w Stanach Zjednoczonych, w Niemczech, w Belgii, w Australii, wynika, że w większości sprawcami czynów pedofilskich są osoby o skłonnościach homoseksualnych. Tutaj są różne cyfry, od sześćdziesięciu dwóch procent w Niemczech do dziewięćdziesięciu procent w, w Australii. I można mówić o dużej nadreprezentacji osób o tego typu preferencjach w stosunku do ogółu społeczeństwa, dlatego że homoseksualistów według badań wiarygodnych jest od jednego do dwóch procent w zależności od kraju. Natomiast okazuje się, że wśród duchownych są sprawcami no, niemal dziewięćdziesiąt procent tego typu czynów. Więc można zapytać, czy jest to przypadek. No, nauka Chociażby socjologia nie zna takiego pojęcia przypadku, jeżeli chodzi o tak dużą różnicę w, w liczbach, więc musi być coś na rzeczy, że tego typu osoby są sprawcami takich przestępstw. I tutaj często się mówi o tak zwanej efebofilii, czyli pociągu do chłopców, głównie w wieku od lat dwunastu do szesnastu, bo to oni są najczęściej sprawcami, ofiarami, oni są ofiarami tych przestępstw. I pociąg do chłopców to z języka greckiego inaczej pederastia. I, i tak to kiedyś było nazywane. Dzisiaj mówi się efebofilia. No głównie dlatego, że słowo pederastia obrosło negatywnymi konotacjami, wywołuje złe skojarzenia, wobec tego używa się innego pojęcia, ponieważ tamto się, się zużyło. Ale rzeczywiście tacy chłopcy są najczęściej właśnie ofiarami wykorzystywania nieletnich przez duchownych.
Bardzo dziękuję za wyczerpującą odpowiedź. Moim gościem był pan redaktor Grzegorz Górny z tygodnika Sieci. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.